Tak się zastanawiam, jakie są teraz dwa tematy na czasie, jeżeli chodzi o biznes. No na pewno cyberbezpieczeństwo i e-commerce.
Tak, dlatego zdecydowaliśmy się zaprosić do dzisiejszego odcinka Pawła Hordyńskiego, który zajmuje się tymi dwoma tematami.
Witaj, Pawle.
Cześć Paweł.
Cześć, cześć chłopaki.
Na początku chcielibyśmy się dowiedzieć, jakie w obecnych czasach czekają na internautów zagrożenia z internetu.
Znaczy, rozumiem, że chodzi o obecne czasy, czyli mamy na myśli koronawirusa, tak?
Na przykład tak, dokładnie.
No bo ja cały czas mówię, no tych zagrożeń jest wiele i one się nie zmieniają praktycznie, no powstają ewentualnie jakieś nowe tam odmiany, tak? Na ten moment mamy tam właśnie, no tak jak zawsze, czyli są jakieś wyłudzenia danych, kradzież finansowa, jakieś oszustwa, jakieś tam powiedzmy wycieki danych jeszcze, tak? I tak dalej. Natomiast i to wszystko działa, funkcjonuje tak jak normalnie przed wirusem, natomiast pojawiło się wiele odmian, czyli tak jak wirus mutuje, tak tutaj przestępcy zmutowali swoje wynalazki w ten sposób, żeby skorzystać z obecnej sytuacji i żerować na jakby niewiedzy <clears throat> użytkowników, na tym, że są przestraszeni teraz, przerażeni, tak, no bo każdy się obawia o swoje zdrowie, życie. No i w tym dzięki temu, że tego typu emocje nas otaczają, no to możemy dorzucić ten socjologiczny element, <clears throat> którym jest koronawirus, na przykład wysyłając SMS-a, który tam straszy, że twoje środki zostaną skonfiskowane przez Narodowy Bank Polski, tak? Jak chcesz tam zostawić sobie tylko 500 złotych, no to kliknij w link. Po czym się okazuje, że ktoś klika w ten link, myśli, że wszystko jest fajnie, patrzy, strona banku, o, to ja się zaloguję, loguję się na dane do logowania, trafiają nie tam, gdzie użytkownik by chciał, czyli wykorzystują tą sytuację, robią sobie taki formularz i oszukują internautów. Też widziałem takie, które tam gwarantowały szczepionkę na przykład, albo no, szereg różnych właśnie wariacji tego typu tutaj jakby sposobu wykorzystania obecnej sytuacji do tego, żeby właśnie dokonać jakiegoś przestępstwa internetowego. Także, tak jak mówię, no, reasumując, dokładnie to, co było wcześniej, plus wykorzystanie dodatkowego aspektu związanego z wirusem.
A czy nasz polski internet jest narażony głównie przez hakerów rosyjskich?
<laughs> Ciekawe.
Ciekawe jest pytanie, dlaczego akurat rosyjskich? Bo no, może to taki jakby taki mit tutaj taki no, filmowy, tak, czy tam jakiś taki wątek, że hakerzy rosyjscy, tak, to są tacy dobrzy i tak dalej. No, z tymi hakerami rosyjskimi to jest ciekawa sprawa, bo podobno są najlepsi, ale z drugiej strony najwięcej jest słychać o nich, to znaczy, że ich jest bardzo dużo. Bardzo, bardzo dużo, tak? No bo tak naprawdę o dobrym hakerze nic nie słychać.
Czy prawda jest taka, że to chyba się bierze stąd o właśnie hakerach rosyjskich, bardziej z polityką jest to związane, chociaż my się w ogóle nie mieszamy w politykę, ale ze względu na to, że Władimir Putin mówi się o tym, że cybernetyczną wojnę prowadzi i tak dalej, tak dalej, nie wiadomo na ile to są bójdy, więc być może z tego właśnie wynika to, że mówi się najbardziej o hakerach rosyjskich, właśnie, że być może przez nich jesteśmy najbardziej narażeni.
Znaczy, może na pewno masz rację, to jest jeden element. Drugi element jest taki, że Rosja, tak jak Stany Zjednoczone, jest po prostu jeden z lepszych specjalistów IT, tak? No, możemy się spokojnie pochwalić akurat, bo Polacy też są w tej top 3, można by powiedzieć, przeplatają się razem właśnie z tymi Stanami, USA i Rosją. Znaczy USA i Rosją i my jesteśmy tam gdzieś w tym top 3 z nimi zwykle. Natomiast to jest na pewno, ma podłoże polityczne, ale też trzeba pamiętać o tym, że Rosja to jest potężny, olbrzymi kraj i tam jest dużo tego typu jakby ludzi, którzy gdzieś tam próbują jakieś takie sztuczki związane z wyłudzeniem i stworzeniem jakiegoś oprogramowania i tak dalej. No i z racji tego, że ich jest bardzo dużo, to trzeba pamiętać o tym, że też bardzo dużo jest ich łapanych, tak? I po prostu dlatego statystycznie wychodzi, że jest dużo hakerów z Rosji. Natomiast to nie znaczy, że to są prawdziwi hakerzy i dobrzy hakerzy, bo o tych właśnie nic nie słychać, tak? Także to jest, oni gdzieś ci dobrzy hakerzy to przynależą do jakiejś grupy ewentualnie czy coś, nikt nie wie, co oni robią, no bo oni są tak dobrzy, że się nie dają namierzyć.
Mhm.
Także ja myślę, że to... Aha, no i wracając do pytania, to ja uważam, że nie jesteśmy inaczej, równomiernie jesteśmy narażeni na to, że nas zaatakuje haker rosyjski, czy haker z USA, czy jakiś z Indii, czy Polak, czy no obojętne. To narodowość nie ma żadnego znaczenia, chodzi tak naprawdę nie, chodzi o umiejętności i o no powiedzmy chęć zrobienia komuś krzywdy, tak?
Czy nie ma to znaczenia po prostu skąd on jest? Mhm.
Mhm. Ostatnio dosyć głośno jest o czymś takim jak ransomware i chcielibyśmy się dowiedzieć, co to tak naprawdę jest i jak się przed tym zabezpieczyć.
Ransomware tak, no to jest to cały czas na topie. Ransomware, no można to w prosty sposób wytłumaczyć, to jest anglojęzyczne słowo. Ransom okup i ware oprogramowanie, to są jakby skrócone dwa wyrazy połączone w jedno. No, czyli takie oprogramowanie, które działa dla okupu, złośliwe oprogramowanie, na przykład szyfruje nam komputer, tak, czy dane na komputerze i potem chce od nas bitcoiny w zamian za odszyfrowanie zawartości. Tak. Są to bardzo niebezpieczne wirusy, w szczególności dla działalności gospodarczych, no bo one zwykle instalują się na wszystkich komputerach w sieci, próbują się zainstalować. Jeżeli znajdą jakieś możliwości do włamania się na komputer w sieci lokalnej, a w takiej sieci jest to zrobić łatwiej, więc próbuje się rozprzestrzenić i kończy się tym, że na przykład przychodzimy do pracy, tak, cała firma w jednym dniu zostaje sparaliżowana, bo te wirusy też działają w taki sprytny sposób, że one się synchronizują wspólnie i w danym momencie wyłączają tam część firmy, tak, czy całość, może być także całość. I tak, bardzo dużo ataków tego typu. Dlaczego one są niebezpieczne? No bo paraliżują właśnie działanie przedsiębiorstwa, firmy, uniwersytetu. To tam było, zdaje się, ostatnio taki z uniwersytetem w Europie też było, w Polsce zaatakowali taki szpital dziecięcy, co było bardzo niefajne i tam gdzieś w środowisku tych wszystkich specjalistów od security to było niefajnie widziane, że też atakują tego typu instytucje. No i na całym świecie się borykamy z tym problemem. Teraz to zostało, powiedzmy, przyćmione przez obecną sytuację. Natomiast tutaj jakby na drugą część pytania, jakbym chciał odpowiedzieć, czy w jaki sposób się zabezpieczyć, no to jest bardzo szeroki temat. No, zacząłbym od tego, żeby każdy wiedział, co może stracić, tak? I gdzieś tam od jakiejś tam świadomości i wiedzy, no, co mamy w komputerze, do czego nam służy. No, komputer nam służy do robienia przelewów, do pracowania, do przetwarzania różnych danych osobowych i tak dalej. Musimy wiedzieć no i zdawać sobie sprawę, że no tak jak ktoś wychodzi z domu, tak, to pamięta o tym, żeby zamknąć drzwi. No, pewnie też zamykacie drzwi, jak...
Staramy się, staramy się.
No właśnie, no i to jest jakby już od lat wiadomo, że jak nie zamkniemy drzwi, no to ktoś nam może wejść i zrobić kuku, tak, zepsuć coś albo ukraść, albo no, różne inne są, powiedzmy, scenariusze jeszcze. No i tak samo ludzie, którzy korzystają z komputerów, powinni mieć jakąś świadomość, że no, na tym komputerze przeprowadzam różne operacje, które jakby ktoś jakby mam poświadczenia, jakby wpadły w niepowołane ręce, to mógłby coś, ta osoba trzecia mogłaby zrobić coś złego. No i tutaj od jakby samoświadomości się zaczyna.
No i wiadomo też, no tutaj jeszcze chodzi też o rzeczy techniczne, tak, czyli stosowanie różnych antywirusów, tak, firewalli, czy powiedzmy też pamiętać o tym, że o tych socjotechnicznych sposobach, czy o tym, żeby pamiętać o tym, jak klikamy w jakiś link, co to jest za domena, kto się do nas nagle odezwał na Facebooku, wysyła nam jakiś link, tak, i pytanie, czy no, dziwne, bo 10 lat się nie odzywał, a nagle pisze tam, cześć Jarek, tutaj ten, nie widzieliśmy się, a on pisze do nas, no i tam wysyła jakiegoś linka. No trzeba być czujnym i wiedzieć, że tego typu sytuacje się mogą zdarzać. No i a to mówimy o prywatnie, a firmowo, no to wiadomo, no to firmy powinny tutaj szereg różnych środków zapobiegawczych.
Właśnie, bo dobrze, że o tym mówisz, bo skoro mówimy o kradzieży <clears throat> i wspomniałeś o firmach, to gdybyś mógł określić chociaż taki szkielet, jak możemy zabezpieczyć naszą firmę. Chodzi oczywiście o wyciek danych naszych klientów, ale wyciek naszych danych w sensie firmy. W jaki sposób moglibyśmy zabezpieczyć firmę przed utratą takich danych?
To znaczy ktoś, kto prowadzi działalność gospodarczą, czy to jest większa, czy mniejsza firma, no na pewno trzeba pamiętać, że nie będzie specjalistą od security.
No tak.
No bo gdyby tak było, no to tutaj ta rozmowa nie miałaby sensu, tak? Każdy by się sam zabezpieczał i ten. No, jeżeli ktoś, nie wiem, czuje się w grupie ryzyka, nie wiem, przewozi pieniądze, no to zatrudnia tam firmę ochroniarską, tak? No tutaj jest sytuacja podobna, tak? Trzeba liczyć na specjalistów z branży IT. No i oczywiście no tutaj taka podstawowa świadomość tego, że no, mam firmę, aha, fajnie, no to pytanie, czy moi pracownicy, którzy teraz pracują zdalnie, mają zaszyfrowane dyski, tak? No bo jeśli nie mają, no to jak zgubią komputer, czy no teraz nigdzie nie chodzimy, tak?
Mhm.
No to jest ten, ale jak stracą dysk, komputer, no to coś się z tym może stać. No i tutaj jest to pytanie, czy używamy takiego szyfrowania, czy drugie, czy jak się łączymy z firmą, to czy używamy połączeń też, które są szyfrowane, no bo zaraz, no cały know-how leci teraz przez kabel od internetu, tak? Firmy się przeniosły na pracę zdalną, wszyscy pracownicy gdzieś tam zdalnie pracują i przesyłają dane osobowe, przesyłają know-how firmy, przesyłają jakieś zamówienia, jakieś oferty, jakieś różne inne elementy. No i teraz pytanie, czy to przesyłają w formie bezpiecznej, czy ktoś po drodze nie mógłby ich podsłuchać i na przykład dowiedzieć się, że no w jakiejś tam firmie X ktoś sprzedaje czy handluje w takich cenach. No, na pewno nie chcielibyśmy takich danych stracić. No i tutaj znowu się <laughs> rozpędziłem. Natomiast no, ważne jest to, żeby na pewno trzeba zaufać specjalistom z tego zakresu, trzeba pozwolić im na przeprowadzenie różnego rodzaju testów penetracyjnych naszej infrastruktury.
Czyli po prostu, żeby tak wytłumaczyć, to jest takie legalne hakowanie, czyli siadają specjaliści z zakresu security i próbują się włamać, tak? No i szukają dziur, potem jesteśmy w stanie i te podatności wyeliminować w związku z tym, tak? Trzeba też pamiętać o tym, żeby szkolić personel, no bo to jest jakby podstawa. No jeżeli mamy super zabezpieczony safe, tak? Dwumetrowa stal, a w środku siedzi pani, która wszystkich wpuszcza do środka, otwiera, no to ten safe nam nic nie pomoże, tak? I tutaj super zabezpieczenia z zakresu IT też nie pomogą, no bo jeżeli pracownik kliknie finalnie w linka i zgodzi się na wszystko, co mu tam haker będzie proponował, no to te zabezpieczenia nic nie dają. Więc kolejnym, tak jak mówię, elementem jest szkolenie, tak? Czyli szkolenie, zatrudnienie tych specjalistów od security, na pewno trzeba przeprowadzać regularnie audyty bezpieczeństwa, bo to też jest istotna rzecz. Nawet nie wiem, czy wiecie, ale jest taka, w Polsce jest ustawa o cyberbezpieczeństwie, która mówi o tym, że niektóre firmy, które są z takiego zwiększonego ryzyka, no mają obowiązek przeprowadzania raz na 2 lata audytów cyberbezpieczeństwa. I to nie wszyscy to, mimo tego, że to funkcjonuje, ustawa jest, no to nie wszyscy jeszcze sobie zdają z tego sprawę no i trzeba po prostu te audyty bezpieczeństwa robić. Dodatkowo, no tak jak mówiłem, testy penetracyjne to jest też bardzo, bardzo dobry środek do tego, żeby sprawdzić, czy te podatności występują i potem je wyeliminować. No i tak jak mówiłem jeszcze wcześniej, no to takie rozwiązania właśnie jak Next Generation Firewall, czyli taki firewall obecnych czasów. Antywirusy, no to też jest rzecz, która jest potrzebna. Też szyfrowanie dysków, bezpieczne połączenia VPN, tak, żeby się łączyć z firmą i mieć zabezpieczone dane. No to jest taki, powiedzmy, podstawowy wachlarz, no, który mogę, no bo to jest zagadnienie skomplikowane, a to jest taka podstawa, którą mogę tak...
Ale to jest jeszcze tak...
A, jeszcze nie wspomniałem o jednej ważnej rzeczy, polityka haseł na odpowiednim poziomie. Tak na szybko, żeby powiedzieć, dlaczego te hasła mają być odpowiednio skomplikowane, można sobie wejść na stronę haveibeenpwned.com i tam można sobie sprawdzić, czy wasz e-mail i wasze dane nie zostały gdzieś już w jakimś wycieku ukradzione. Tak? Bo na przykład jak Morele, gdzie Morele zapłaciło tam 2,8 miliona bodajże kary, no to oni stracili dane do logowania, czyli wszystkich użytkowników, czy tam część, czy wszystkie dane tych użytkowników, w związku z czym taki haker może sobie wejść do darknetu, czy nawet nie jest hakerem, jest powiedzmy entuzjastą, który mieszka tam powiedzmy, nie wiem, Hindusem, tak?
Aha, okej.
Czy jakiejkolwiek narodowości, żeby nie wskazać Rosji, to obojętne jaka narodowość, no i chce sobie dorobić, w związku z czym taką bazę danych sobie ściąga, no i kupuje, czy tam za jakieś niewielkie pieniądze i próbuje właśnie wysyłać jakieś informacje. Nie wiem, na pewno dostaliście kiedyś maila, cześć, nazywam się tak i tak, jestem hakerem, mam twój login i hasło i podaję wasz login i hasło i mówi, że jest hakerem i oprócz tego włamał się do was na komputer i ma jakieś wasze kompromitujące zdjęcia. No i są ludzie, którzy potem też płacą bitcoiny, żeby przypadkiem te ich zdjęcia, no widocznie no pewnie mają coś też na sumieniu. W zeszłym tygodniu byli gdzieś tam w jakimś, nie wiem, podejrzanym klubie, tak?
Tak. Ciekawym miejscu, rozrywkowym.
Czy...
<laughs>
Tak, no i właśnie, i potem muszą zapłacić w bitcoinach, żeby czuć się bezpiecznie, tak, bo że ktoś tam nie tego. Więc to jest taki prosty przykład, jak sprytem nawet ktoś, kto nie jest hakerem, może zarabiać pieniądze, oszukując ludzi, nabierając. Tak,
I dopełnieniem do tego, co mówisz, wydaje mi się, jest jeszcze to, bo mówisz o aspekcie online, ale oczywiście jest to też taka rzecz offline, czyli w jaki sposób zabezpieczamy firmę, czy ktoś z zewnątrz po prostu nie może sobie wejść z pendrive'em i zgrać jakichś danych, prawda? Więc to też trzeba zwrócić na to uwagę.
tak, to jest w ogóle część testów penetracyjnych, takich socjotechnicznych się odbywa właśnie w taki sposób, że można nawet zrobić takie właśnie sztuczki, że wysyła się kogoś z pendrive'em, gdzie no właśnie, to nie jest, nie, no też się zdarzały, to robiliśmy takie testy, wysyłaliśmy, okazywało się, że oczywiście na pendrive'ie nie ma nośnika danych, tylko jest na przykład złośliwy program, który bierze hasła z przeglądarki i wysyła nam do nas na adres mailowy, tak?
Końca.
Albo na przykład można komuś podrzucić taki moduł keylogger, który się montuje między klawiaturę a komputer, no i on sczytuje wszystkie klawisze wciśnięte na komputerze, więc też można pewne dane w ten sposób wykraść. Tak, to jest prawda, testy, czy tam ataki się odbywają też na pomocą takich fizycznego kontaktu.
A ja bym chciał trochę zmienić temat, ponieważ w firmie IT Develop poza tym cyberbezpieczeństwem skoncentrowaliście się też na branży e-commerce i chciałbym się dowiedzieć, w jaki sposób takie biznesy można zautomatyzować.
Mhm. Już mówię, no, to jest też potężny temat. Wszystko zależy od tego też, na jakim dany e-commerce jest etapie, tak? Czy to jest początek, czy jest już jakiś zaawansowany system wdrożony, tak? I tak dalej. To jest też zagadnienie złożone. Natomiast trzeba pamiętać o jednym. Zawsze zanim przedsiębiorca, czy tam handlowiec, e-commerce'ak, tak, inaczej się podejmie, im szybciej przejdzie na dobrą platformę, która będzie mu umożliwiała szereg automatyzacji w przyszłości, tym lepiej. To jest jakby taka podstawa. Później każdy następny miesiąc działania na systemie, który nie jest ograniczony, powoduje to, że te automatyzacje, czy te ulepszenia, czy usprawnienia będzie trudniej później wdrożyć, tak? I to na pewno będzie dużo więcej kosztowało. Ale co do sensu pytania, to no, tu możemy na pewno e-commerce podzielić na wiele różnych obszarów. Można pomyśleć na przykład o logistyce, tak? No to tutaj jest bardzo dużo do automatyzowania. Mam też z doświadczenia kontakt z wieloma specjalistami z tego zakresu, którzy na logistyce potrafili bardzo dużo zyskać, nawet na ileś, tam się liczy sekundy, powiedzmy w czasie realizowania takiego zamówienia, które wpada do sklepu internetowego, no to każda sekunda jest cenna, tak? Bo chcemy tych paczek spakować jak najwięcej. Tu jest wdrażanie takiego systemu WMS do optymalizowania ścieżki zbierających na magazynie. No to jest jedno z takich fajnych automatyzacji, której można wspomnieć. Tak? Na pewno można tutaj też powiedzieć o obsłudze klienta. No taki ciekawy temat to na pewno są chatboty, tak? Które tam gdzieś tam automatyzują. Na ten moment się gdzieś tam się nie pojawimy na jakimś sklepie, to zaraz jakiś chatbot próbuje nam wytłumaczyć, co mamy kupić i najpierw jakby sprofilować nas, co chcemy zrobić, a potem dopiero przekierowuje do faktycznego specjalisty. No to jest też oszczędność, automatyzacja, przyspieszenie jakby funkcjonowania tego biznesu. Tak? No, na pewno też są procesy administracyjne, gdzieś tam wdrożenie dobrego systemu ERP, który pozwala nam na automatyczne wystawianie faktur, na automatyczne wysyłanie tych faktur, potem na działania, jeżeli mówimy tutaj o mechanizmach na przykład, które działają w branży B2B, czyli takich sklepów internetowych, które sprzedają na platformie takiej, na przestrzeni biznesowej, czyli na przykład taki panel hurtowy, tak, no to tam też można tutaj myśleć o szeregu automatyzacji, o to, żeby właśnie te faktury docierały na czas, żeby jeszcze, jak jest na przykład faktura, jak jest termin na fakturze, no to trzeba pamiętać o rozliczeniach, o rozrachunkach, gdzieś tam ktoś nie wpłaci, to fajnie jakby to automat mu wysyłał powiadomienie o tym, że nie wpłacił. No i każdy taki drobny szczegół w połączeniu w jedną wielką machinę, no jak mówiliśmy o rozliczeniach, no to ktoś musi też siąść codziennie i wrzucić do systemu wyciąg bankowy, tak, żeby system wiedział, czy ktoś zapłacił, czy nie zapłacił. Więc szereg tych różnych mechanizmów opiera się właśnie o platformy ERP głównie i tutaj nacisk stawiam na to, żeby ktoś przemyślał zawsze, żeby zainwestować w dobrą platformę, która umożliwia później rozwój takiego biznesu e-commerce'owego, a przynajmniej nie stopuje go, gdy ilość paczek rośnie, tak, a realizacja jest tych zamówień niemożliwa, tak, no bo system na to nie pozwala.
Wspomniałeś, że biznesy e-commerce'owe składają się z wielu czynników. No to jest oczywiście prawdą, ale gdybyś mógł określić takie najważniejsze czynniki, które powodują, że większość sklepów zamyka się po roku. Co jest takiego, takich najważniejszych czynników, kilka, jeden, w zależności ile tam ich wymienisz, że faktycznie po roku czasu większość sklepów zamyka się.
To możemy spojrzeć na to tak jak otwieranie działalności gospodarczej. To jest też tak, że już nie pamiętam, ile to na 10 firm zostaje, tak? Teraz nie ten, natomiast w e-commerce jest podobnie, to jest tak, no e-commerce się zakłada, to jest jak nowo działająca firma, tak? Tutaj powodów do tego, że taka firma upadnie, to jest kilka. Na pewno koniec środków i finansowania to może być jedno, tak? Zła strategia to może być kolejny element, czy tam brak wiedzy o IT, to jest bardzo częsty powód. Ludzie po prostu nie zdają sobie sprawy z tego, jak funkcjonuje IT, a tutaj przy e-commerce to jest konieczne. Po prostu specjalista e-commerce musi wiedzieć o różne rzeczy o platformie, nie musi umieć programować, tak, ale musi wiedzieć, jak to funkcjonuje, jak działają strony internetowe, jak działa psychologia zakupu użytkowników i tak dalej.
No tak.
No bo jeżeli teraz zbudujemy platformę, która będzie w ogóle nieintuicyjna, no to co tutaj mówić o sprzedaży, no nie będziemy sprzedawać, tak? No i to jest ileś tam takich czynników. Natomiast ja myślę jeszcze o jednej ważnej rzeczy. Te, które, trzeba spojrzeć z drugiej strony. Dlaczego są sklepy, które mają olbrzymią sprzedaż i rosną w gigantów, tak? To bardziej bym od tej strony podszedł i dlaczego? No mają to coś właśnie, mają to coś, jak do mnie firma przychodzi i mówi, że no my jesteśmy taką nietypową firmą i niestandardową. Ja mówię, no właśnie, dlatego tak daleko zaszliście, no bo ktoś wychodzi poza schematy i ma tą magię, tak? Ma to coś i jest w stanie podbić rynek. To jest wielka sztuka, znam takich ludzi i to są zwykle ludzie, którzy mają po prostu, no mają to coś, potrafią ten e-commerce poprowadzić w taki sposób, że zdobywa on wysokie notowania, a ci, co nie mają tego czegoś, no to niestety muszą zrezygnować, tak?
Jak to jeden z polityków powiedział, może się po prostu do tego nie nadaje. Tak?
<laughs> Dokładnie. Paweł, to był krótki nasz wywiad, kilka pytań konkretnych do Ciebie. Dzięki wielkie, że poświęciłeś dla nas czas. Oby w tym czasie, który miejmy nadzieję, że szybko minie, obyś miał jak najwięcej zleceń w kwestii budowania sklepów online, to jest oczywiście ważna sprawa, ale w tej cybernetycznej, czego nie życzymy klientom, ale żebyś ewentualnie właśnie mógł im pomagać jako taki lekarz cybernetyczny, który zabezpiecza firmy przed ich problemami. Tego byśmy Ci życzyli. No i oczywiście obyś trzymał się dobrze i miał dużo motywacji w tym właśnie trudnym czasie dla nas wszystkich.
Dziękuję Wam bardzo i również Wam życzę dużo zdrowia, no i udanych spotkań biznesowych, udanych wywiadów. To jest chyba dla Was takie najlepsze.
Najważniejsze. Tak jest.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki wielkie w takim razie. Trzymaj się. Hej.